Ej, co ty masz?
Kota.
Kota masz?
Mhm, z woreczka.
Mhm. To za tym właśnie akcentem witam was w kolejnym odcinku z N T R A QrChuck.
Witam serdecznie. W którą stronę idziemy?
Mm, teraz tak, ja, znalaz-, ja sobie tak na singlu tworzyłem różne mapki yy, i wreszcie znalazłem tą, ona jest Reg, yy, bo szukaliśmy Crimsona, no i wreszcie znalazłem i idziemy w prawo, bo ten Crimson jest gdzieś tam, bardzo daleko, fugo, daleko.
Tak, bo chcemy zrobić dla Zgredzia specjalny miecz, ten taki Night's Edge, tylko w wersji e, z Crimsonowej, czyli z tego Butchera takiego śmiesznego.
Mhm. Z Enterariowej takiej wersji.
Nie jest N Terraria, to jest podobno...
Nie może być, przecież tam pisało...
Tam nic nie było napisane pod tym mieczem nowego, tak mi się przynajmniej wydaje, jeśli nie, no to zwracam honor.
Aha. Nie, to, to, to jest z Enterariowej mi się zdaje.
Zobaczymy, zobaczymy, bo ja pierwszy też widzę ten miecz w ogóle.
A no, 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 zobaczymy. A może dodali coś takiego, nie?
Możliwe, a fajnie by było, jakby była taka wersja oddzielna dla tego.
No.
Ciekawe, czy wtedy Terrablade też by miał oddzielną wersję.
Mm, w ogóle what the fuck?
Co ta fuck?
What the fuck?
Co?
Ludzie, <laughs> że nic nie czytował, ja wam godą.
Coś znowu zrobił?
Wiesz co mam?
Co?
Ale ja przyrzekam, że nic nie czytowałem.
No dobra, mów, nieważne.
Jak masz serca, nie?
No.
To mam i tak na żółto, choćbym Life Fury użył.
Jakim cudem?
No mam.
A tu jest jaskinia z gry, ale co?
What the fuck? Ale naprawdę.
Ja mam czerwone. Wszystkie.
Ja mam, no wszystko mam, mam tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć H P, ile miałem? Bo jak ty nagrywałeś, to miałem tyle samo i miałem normalne serce, a teraz patrzę, dwa, trzy, cztery, pięć żółtych serc.
No nie ogarniam. Ej, piszcie, jak coś takiego mieliście. Powiedzmy, że ja ufam Zgredziowi, że, że, że nie zcheatował nic.
Enteraria.
Ja nie wiem, może. Mam nadzieję, więc piszcie, czy mieliście podobnego błęda.
Ale to, no. A w ogóle to jest N Terraria, więc to jest, no, błędów.
No, możliwe, że coś się zrąbało. Dobra, wiesz co, musimy rozkopać tam.
Co się zro-, zrobiło po rozwalaniu tych dziadostw o tych serc?
E, przyzywa się boss, no, którego musimy zabić, Zgredzio.
No to fajnie. To z serii Łowcy Bossów.
Jej.
Mm-hmm. Crimson Block, dobra. Rozwalmy to czym się to młotkiem, tak.
Dobra, jeszcze musisz ty rozwalić i ja jednego, znaczy, to ja tam pójdę do ciebie.
Nie! Nie mam młotka. Fajnie.
Już nadchodzę, przyjacielu.
Spoko, friendzie. O, Scream Echo around you.
Undertaker drugi.
Yy, jest serce dla ciebie.
O, fajnie.
Proszę cię bardzo.
Wow, i to nie jest dżunglowe. Już mam max.
Tu jest jeszcze jedno, chodź tutaj.
Tu jest bliżej.
Ale chodzi mi serce te, te bossowe.
A tam są dwa. No wiem, wiem.
World level up, już szósty, fajnie.
Tutaj są trzy aż przy sobie.
Ej, słyszę coś takiego.
Rozwaliłeś? Dobra. Chodź.
Brain of...
No bo...
Brain of Cthulhu!
O, co się dzieje?
Właśnie, ja, ja zapomniałem, że to właśnie Brain się przywołuje tutaj. Ej, ej, czekaj, czekaj. Skille sobie dam. Da się dać? Da się dać, dobra.
Dobra, jak go bić? Z czego bi tu bić go?
Walimy Rage'a.
To raczej nie będzie zbytnio efektywne. Może nadal z tego Sky tego będę cisnął.
Jaki on jest słaby, ej!
No wiem. Bo to jest boss raczej na taką, wiesz, wcześniejszą wersję.
Dobra.
Dobra, ja mam te rzeczy, które są już potrzebne, ale jeszcze zrobimy jednego, co ty na to. Tak dla pewności.
No to można. Tam, tutaj jest, są dwa, a tu jest trzecie.
Pomóż mi kopać. No to idź tam to wkopaj, ja tutaj roz...
Trzecie jest... Ja już tam wykopałem. Ty tam wystarczy, że tam pójdziesz.
No to pomóż mi z tymi. No, ogar.
No.
Ogar na odcinku, wszystko w porządku.
Tak. Kopiemy. Ładnie wszystko.
Typ, typ, ryb, typ. W ogóle dostałem...
Crimson i Narcy.
Słucham?
Crimson i Narcy. A z czego się robi ten miecz?
Z Crimson e, tych barów, znaczy Crimtane bary i z Tissue coś tam sample.
A je się zdobywa z czego? Z Crim...
Z tego bossa już mam je.
Ore!
Mam co trzeba.
Z orów, nie? Mam te ory właśnie, no.
Nie, z bossa zgreził.
No ale z ory z niego dropnął.
Tak.
Crimtane Ore.
Tak, i właśnie ja je mam, więc spoko.
No. No ja też mam. sto trzydzieści.
Crimson Road, yeah.
Chodźmy. Tam jeszcze jest jedno serce.
Panic Necklace. To są w ogóle fajniejsze rzeczy niż jakie dropią z tamtego.
Tu na dół, no. O, to dokładnie tam.
Wow. Żbiki jedne.
Nie, no, no, no jednak tu.
Dobrze, dobrze zszedłem. U mnie jakby jakieś krzyki było słychać, to przepraszam was bardzo znowu, bo ponieważ moja siostra sobie bawi się z piesłem.
I? Nic nie słychać. Przynajmniej ja nic nie słyszę. Piesełem?
Czekaj, piesłem, tak. I pieseł lubi sikać, bo w ogóle jest mały i, i
Pieseł lubi sikać. W ogóle te głosy już są dla nas za słabe.
wszyscy się drą na niego.
I gdzie on jest? Ten cwaniaczek jeden.
Nie wiem właśnie, gdzie on lata.
Teleportujący się.
Ja tam próbuję do niego strzelać. Dobra, chyba. O, jeszcze jedno oczko. Jest.
O, i pierwszy raz nie ma lagów.
Tutaj.
O ty, pieruna. I to nie jest zasługa nowego internetu, bo jeszcze go nie mam.
A, bo jest grzeczny.
Znaczy tak naprawdę...
Zgredzia okłamani.
No, okłamali mnie. Bo gadałem, że pada deszcz na dworze i dupa idź i nie zainstalujemy internetu. No to ja takie... Nie! What the fuck?
Mhm. Dobra, ja sobie tą różkę zatrzymam, chociaż ona jest słaba. Co zrobić? Jezus Maria.
Wiesz, wiesz co zrobiłem? Patrz co mam. Halo? <laughs> O, Gimbus Rod.
Przepraszam bardzo, jestem już z powrotem.
To jest Gimbus Rod, tak?
Tak, to nie, to nie jest Gimbus Rod, tylko to jest y, Crimson.
Masz Gimbus Rod? No, no. Nimbus. Nie.
Gimbus to jest z chmury i wtedy chmura taka normalna.
Aha, no. A to też jest chmura taka.
No ale to jest inna. Dobra, to co teraz? Robimy cięcie i wracamy na nasz świat? Czy jakoś szukamy jeszcze jednego może?
Jest jeszcze jeden Crimson na tej mapie.
A, no dobra. A Zgredzio jest nadal słaby w spinaczce. Czemu moja kulka jest taka powolna? Boże.
To pierwszy w Crimsonie. Tu, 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 tu,
Wyprzedzisz mnie, bo masz te śmieszne twoje balony. Cweluchu. Nie lubię cię. Mamo!
Mamo, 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 mamo.
I tak słychać.
Wyprzedzę kurczaka, o kurde, o kurde.
<laughs>
Nie! Ale ziutek.
Fuck!
Yes!
Murek, murek, zasrany murek.
Yes, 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 yes! Nie! Nie! <laughs> Ale dostał!
Kurde!
O, o.
Brrrr.
Banty! Nie, nie, nie. O, myślałem, że dostanie znowu z tego slajma. O ty!
Ej, czemu to jest dżungla? Mówiłeś, że tu będzie Crim... A ja dobra.
Będzie dalej.
Jest pierwszy na Crimsonie! O, wygrano!
Nie było!
Jezu,
Będzie dalej.
jest pierwszy na Crimsonie! Wygrano!
Nie było! Dobra. To...
Nagranie jest nawet.
<laughs> Wygrałeś.
Jesteś słaby. Jaki tu jest spadek w ogóle? O co chodzi?
Spadek wysokości, chodź. Idziemy.
A, słabe rzeczy, nie opłaca się zbierać.
Dobra, tego nie otwieram.
Kolejne słabe rzeczy.
Dobra, pajączki. Poziomu sobie trochę wbijemy.
Jungle Crimson. Kolejne słabe rzeczy.
Kolejna ta, kolejna ta jest.
Tak.
Tutaj mkniemy dalej. No. Mm, mm, patrz, co to jest?
Super Crimson, kurwa. To jest ten ołtarz, przy którym się robi różne rzeczy śmieszne.
Tak? Nic nie mogę zrobić.
Tak, ale to, to są, wiesz, to takie demon altary, tylko że się nazywają jakieś inaczej, czemu wysadziłeś to?
O! Coś walło, to nie ja.
Aż go zacięło. To musiała być pułapka.
Serce dla ciebie, ej, ej.
Ale ja już nie potrzebuję serc.
A, no to fajnie. To idziemy do Crimsona.
No ale tam nie ma Crimsona już.
Jest, nad nami.
No to ja tam wyjdę lepiej. Chyba że ty się wkopiesz jakoś niesamowicie szybko, niewios- niesamowicie w co. Leżysz tu postacią. Dobra, dzięki. Wyleciała.
Kurde.
Eee, siemanko. Dobra, powiedzmy, że to jest Crimson. To nie jest Crimson, zgredzio.
To była, to była z, zła droga. Gdzie jest? Gdzie ty tam jesteś? To nie...
Musimy wyjść na samą górę chyba, wiesz? To będzie...
No czekaj, czekaj, poczekaj tam na bo tam, ja tam...
Ej, czyżby się lagi zaczęły, bo tak cię gorzej słyszę.
No na chwilę, ale ja cię dobrze słyszałem, to, to nie ty nagrałeś, więc spoko jest. Czekaj, ja tam na górze widziałem Crimson.
Tu jest Crimson, tu chodź. Tu będzie Crimsonowe ten.
Rage?
Chociaż tu nie będzie Crimsonowego podziemi. Nie, bo tu już nie ma Crimsonowych podziemi.
Wiesz, Zgredzio?
Tu pod nami. O, a nie, tam nie jest Crimson, dobra. Czy nic tu nie ma?
No.
Kurde.
Cofnij się tutaj do mnie.
A jednak coś tu jest.
A jednak co?
Dżungla. Może plantera będzie?
Oh fuck, shit.
Szukamy plantery?
No pewnie.
O, o, o!
Dobra.
Jest Crimson. Jaskinie są. Znaczy za chwilę będą, bo przekopuję się przez bardzo grubą warstwę Crimsona.
Ale Zgredziu, jak cię proszę bardzo, zrobisz cięcie, ja przełączę serwer na naszą starą mapkę i tam ogarniemy całą imprezę.
Nie, jest jaskinia, jest jaskinia, czekaj!
Ale po co? Już to zrobiliśmy i tak.
Ale muszę jeszcze raz wejść do niej na chwilę. Bo lubię chodzić po jaskiniach, okej?
No to wejdź na chwilkę, nie ma problemu.
Dobra. Wchodzimy, wchodzimy i... I co? I pełno ołtarzy, i niżej, i dalej, pająk, i co dalej? I dalej są ołtary, których nie mogę otworzyć, ale jeszcze nie, czekaj, schodzimy na dół, spadamy. I złota skrzynia, a w złotej skrzyni? Magic Mirror, serce oraz Angel Statue. Co daje Angel Statue?
Nic.
Coś daje na pewno.
Nic, naprawdę.
Nie?
Mhm.
Słyszałem takie...
Ej, z serduszek da się zrobić Heart Shielda, ale nie jest taki dobry chyba.
Kurczę. O, o, tego cze... Nie, na hita padł.
Aha, increases max ten healed by forty, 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 czterdzieści, no.
Tak? A z jakich serduszek? Z tych...
Z dziesięciu serduszek, które się, wiesz, leczysz, znaczy to dodajesz sobie, żeby było zdrowie na stałe, nie? To dodaje ci jeszcze właśnie ten, czterdzieści zdrowia.
Lol. Fajnie. Dobra. No to wbiłem poziom, ja w tej chwili robię cięcie. Widzimy się na serwerze Kurczaka. Piu.
Ej.
Okej, jesteśmy po bardzo króciutkim cięciu na już naszym ogólnym serwerze tutaj. Tutaj.
Save, a nie serwerze, tłumoku, ćwiczmoku.
Pozdrawiam. No, ogólnym serwerze naszym, no dobrze powiedziałem, ale to jest save, tak.
Dobrze.
Na ogólnym naszym save'ie. Mm.
Chwileczkę, bo ja muszę sprawdzić, czy tutaj jeszcze coś można z tego zrobić. Czemu się ktoś drze u mnie oczywiście.
Sprzedam wszystkie takie niepotrzebne dziadostwa.
Chwila.
Mm, to sobie zostawię. E, potiony. A, Swiftnessa sobie użyjemy. Shurikeny nie jestem ninją Kenenem, więc niepotrzebne. Hellstone'a jest trochę. No, w ogóle. Mm, Hellstone'a dużo nazbieraliśmy. Ten już jest niepotrzebny. Zrobiliśmy sobie e, moltenowe całe ubranko oraz moltenowy pickaxe. Tak, bo tego nie mówiliśmy. Masz miecz. O shit, mam miecz. Ja walę. Ja pie... O ku... O kurde, ty tu teraz mogę sobie zrobić ten super miecz i taki spoko. No to dobra, no to... Yy... Dobra, nie będę już czyścił tylko ekwipunków. Bierzemy nasze dwa miecze. Oczywiście Blade of Grassa, Muramasa, Great Sword i Blood Butcher. Idziemy do nie wiadomo kogo, nie wiem gdzie. A może tutaj? A może tu? A może... Nie wiem. <laughs> Kurczak, <laughs> pomóż! Ech. Chwila.
Yy, o, Down on Down's Darkness. Ma trzysta czterdzieści siedem damage'a, dużo krytyka. Ten ma więcej niby. Ale jest Great Swordem, czyli jest spoko. Gdzie go stworzyć? Raz, dwa, trzy, cztery miecze. Cztery? Butcher, Muramasa, Blade of Grass. Blade of Grass, Muramasa. Aha! Jeszcze nie wziąłem jednego miecza. A nie, jest jeden. Dobra, są cztery. No i co? Kaj się to robi, te miecze? Demon Altar. A. Pewnie gdzieś w jakiejś kopalni. No tak chwileczkę, tu tak tego sobie ciepniemy. <laughs> No wiem, że mnie słyszysz, ale wolałem sobie napisać. No gdzie to jest w ogóle? W jakimś tym, w kopalni pewnie, nie? No i zaś mi skrzynie działają. Chyba w naszej kopalni tutaj. Pójdę pod domek i zobaczymy, czy tutaj w naszej kopalni kochanej jest jeszcze jakiś altar. Ale coś mi się zdaje, że to był. I to bardzo niedaleko. Mm. I co? Nie ma? Kajś tu jest. Jową gulum. Bo przechodziłem ostatnio obok niego. O, dwa unspent skille. Mm.
Chodźmy na korupcję.
Dwa unspent skille. Unspent.
Słyszysz?
Słyszę. <coughs> To bardzo dobrze.
To dobrze.
Jadę jeszcze pod laka.
To świetnie. Nie wiem, skąd mi się ta piosenka skojarzyła w ogóle.
No, nie wiesz?
Nie.
Ja też nie, ale wiem, że to było gdzieś. <laughs>
Dobra, zejdź tu gdzieś w jakieś dziurwę i tam powinno coś być.
Wchodzę, Black Hole.
W tej pierwszej chyba nic nie będzie.
Jest, pełno ich tu jest.
O, Black Hole dziura, dobra, siema.
Jest. Down of Darkness! Cwaniaku. Tu, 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 tu.
Pokoż!
Ataki se.
Ale rzuć mi no. Ale rzucił. Działa. I to jest bez tego. To jest bez moda, wiesz?
Wiem.
Average speed.
Właśnie się dowiedziałem o tym.
Ale on jest wolny.
Spokojnie, jak go poszybszę na Reforgerzu, jak mi dropnie jakiś ten, no to wiesz.
No dobra, no to chodźmy.
Ale jest potężny, nie jest aż taki wolny, co tego naprawdę, na hita pa... What the fuck? Ej, on jakieś ma te, bu buffy.
Jakie bufy.
No jak uderzyłem, to tak śmiesznie, czekaj, co przetestuję jeszcze na jej.
A no możliwe, że...
Daje, nie?
Czekaj, użyję?
No to idź sobie, tutaj jakieś goldy mamy zorganizowane. Ja mam przy sobie sześć, to ja ci mogę dołożyć. Tylko możemy jeszcze sprzedać te takie głupie rzeczy, które są nam niepotrzebne.
Ja mam teraz dziewięć go-, dziewięć golda przy sobie, jeszcze w skrzyniach jest pełno, ale nie będę tego marnował.
Sprzedam. Ja mogę sprzedać te wszystkie topazy i tak dalej, bo to w sumie nam niepotrzebne ani trochę.
W skrzyniach mamy dwadzieścia jeden golda. To te dziewięć ja sobie zostawię.
Dobra, wiesz co, ja mam pomysł mały. Zobaczę, co się robi z tych wszystkich rzeczy, czy robi się coś ciekawego z nowych tych, wiesz, magiczności i posprzedaję.
Mhm, no to sprawdź. A weź mi rzuć te goldy, ja sobie zreforge'uję już coś. Znaczy ten miecz sobie spróbuję zreforge'ować.
E, są w skrzyni, nic nie wymieniałem. Znaczy nie wyciągałem, Boże.
Ale masz przy sobie, nie? Czy nie?
E, nie.
No to, a to nie, dziewięć golda mi powinno wystarczyć chyba.
Nie mam. No w skrzyni złotej mamy.
Ale za dużo, wolę sobie to zostawić przecież, nie? Zostawimy sobie to.
No jak chcesz.
No zaś mi coś tam w telepiku. One gold za jeden reforge.
Słyszę to nic.
O kurde.
Dobra, wiesz co, tu nie widzę nic ciekawego, chyba że robi się coś jeszcze z diamentów, ale to z diamentów... Aha, jest ten Colt, ale Colta nie będziemy robić, bo muszkietu nie mamy.
O ty. Ale się skaszanił. Muszę wziąć więcej golda. Całego wezmę, dobra?
Dobra. No weź, weź, ja, ja to zrobię zaraz jakoś.
No.
Mogę posprzedawać stare itemy, które są nam niepotrzebne.
Okej, no i tak nie kupujemy nic za to, więc...
W sumie już mam jedenaście golda za samo sprzedanie tych minerałów.
<laughs> Dobra, uwaga.
Dobra, to na pewno nie będzie potrzebne już.
Chwila prawdy, reforge. O, teraz za dwa golda, za jeden gold.
To...
Small, forceful, nasty, zealous, dull, dull, weak, annoying, demonic, light, shitty. Nie mam już. No no, <laughs> minus dziewięć damage, minus piętnaście knockback.
Jak to? Słabo.
Nie no, dawaj golda, nie. Nie.
No już zaraz ci oddam te wszystkie rzeczy, tylko że je posprzedaję, bo w sumie już tam raczej większość z nich jest niepotrzebna całkowicie, więc na lajcie mogę to zrobić. Dobra, szopuj.
A w ogóle mam, mam pupę na buzi.
Masz pupę na buzi z jakiego powodu?
No widzisz.
Nie! Kurde, musiałem sprzedać akurat to, co mi potrzebne. Musiałem to odkupić teraz, pewnie za droższą cenę oczywiście. Dobra, dwadzieścia osiem golda.
Eee, tam. Aha, mogę go wydać całego.
Łap.
Czy mi dropnie legendary?
Zdrowie! Znaczy nie zdrowie. Jak się kaszle ktoś, to co trzeba mówić?
Nic. <laughs>
No to nic nie chcę, no kurde, a chciałem być dobrym człowiekiem i wyszło, że nic mam nie mówić, no.
Chef, chef, Hili.
Milczenie jest złotem.
Juice, the triple, lazy, Macius, Macius, Massive, Batless, Tiny. No, no nie!
Tam nie przesadzaj, bo znowu ci wyjdzie jak...
Nie, no zno-
Jezus Maria.
O, dobra, o, ostatni ten. Ostatni riff, że muszę skończyć wyczaić hajsy.
No to wystarczy, że sprzedam to, to i to. O i to jeszcze sprzedam.
Bo to trochę... pięć golda za jedno ulepszenie.
No dziewięć mam. I tyle jeszcze silvera.
No, no dobra.
Dobra, wyrzuciłem ci też silver, więc powinien być tyle golda, ile trzeba. Mnie już nie denerwuj.
Cio.
Jak będzie jakiś w miarę dobry taki, to sobie zostaw. Już tam legendary nie musi być.
Minus szesnaście damage'a. Minus. Trzy, żeby nie było na minusach. Plus cztery speeda. To sobie zostawię.
No w sumie jak będzie szybszy, to jest całkiem spoko.
Mm, co by można...
Zgredziu, powiedz mi, jak tam z czasem.
Można by sprzedać cały... Cały Hellstone. Czekaj, jakby ile by to kosztowało? Za cały Hellstone?
Nie, nie sprzedawaj, nie coś.
Nic, no value, no to coś nawet nie opłaca sprzedawać.
Jak to novel? Co? Sztabki bez...
Ale nie sztabki, normalne Hellstone.
A, no to sztabki to co innego już. Wiesz, na co wpadłem? Moglibyśmy zabić tego Wall of Flesha i skończyć odcinek, a w następnym rozpocząć hard mode.
O, dobre, dobre. No to co, jedziemy po Flasha? E, U, I, A, U. To weź laczkę voodoo.
A wezłem nawet dwie.
No to bierz. I mkniemy.
A wezmę. Mkniemy. Bardzo dobry pomysł będzie, to jest świetny pomysł, żeby mknąć.
Dziękuję.
Masz pistolet jakiś tam w ogóle, żeby strzelać do niego? Ja będę strzelał z magii, z pistoletu i będzie ciekawie, kolorowo i świetnie.
Eee, tam. Po co mi pistolet? Mi jest pistolet niepotrzebny.
Smacznego.
Dziękuję.
<laughs>
<laughs>
Wszyscy piszą smacznego. Już tak kiedyś było, to pamiętam, jak przez pół roku sprawdzałem komentarze spod filmu, który się ukazał kiedyś tam, kiedyś tam, bo ludzie jeszcze nadal pisali to smacznego, więc, więc działa śmiesznie. E, z Gredzio robimy to jakąś platformę, czy tak YOLO?
Jolo, no co, my są jolowcy, nie?
A w sumie rozpuścimy go pewnie sekundę.
Dawaj.
Chociaż czekaj, sprawdzę, jak tutaj jest, bo pamiętam, że gdzieś tu nie można było przelecieć.
Idziemy na prawo, na prawo, na maks na prawo. Tu by można było rozwalić.
O no, tutaj trzeba będzie sobie rozpieprzyć to. Dobra, to jest dobry pomysł, żeby to rozwalić, bo tu byśmy raczej nie poradzili sobie.
Dobra, tyle.
Właśnie górę, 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 choć jeszcze z Gredzio górę rozwalimy.
Tutaj jest takie dziwne miejsce. A tutaj można na luzie przejść. Um, tu też można iść.
W sumie mamy te lawa czarny, to nie będzie tak źle. Wow, poczekaj.
Tu jeszcze trochę rozwalę.
Czekaj, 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 bo tutaj trzeba będzie jakoś wlecieć. Pamiętam, jak rozwalaliśmy na tym, na Terraria z widzami. I to takie było właśnie, a dobra, idziemy rozwalić.
Mm, pamiętam.
I tak przelecieliśmy po prostu przez kilka takich tych bloczków. Praktycznie część z nas poginęła w dużym stopniu, ale, ale daliśmy radę.
Ja nie.
Nie wiem, czy ty byłeś wtedy na tym nagraniu w ogóle.
Nie pamiętam, chyba nie.
Wiesz co, Zgredzio, zacznijmy tutaj.
Dawaj, przywołuj. Czekaj, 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 to trzeba, to trzeba upamiętnić.
Przywoływuj.
Zrobię tutaj takie slomo, uwaga.
Tururu, tylko czekaj, zabijemy jeszcze tego cwela jeszcze na chwilę.
Tu, tu, ru, ru. No i, no i tutaj będzie takie fajne. Yeah! Dobra, idzie Wall of Cfel.
Wall of Cwel.
Strzelamy. Nie mam rage'a. Łoż pierunę.
To se wbuduj.
Wiele on mu hapca. pięćdziesiąt sześć kafli.
Eee, damy radę.
Ty, on jest słaby, ja go mogę bić tak.
Wiecie, gdzie ty jesteś?
O nie, <laughs> jednak jest dobry.
Uciekaj. A wiesz co, w sumie ci nawet nie zadał aż tyle, żeby mówić, że jest dobry, więc nie jest dobry.
No. Ale wziął. Pa, cztery, czterysta. Ja mam dwa tysiące sześćset szesnaście.
Magia! O fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
Strzelamy, strzelamy. Użyj sobie od razu chy, żeby ci się już odnawiały sekundy.
Dobra, wiesz co, ja będę z niego strzelał po prostu. Nie potrzeba, bo na razie H P.
Dobra, już mu wzięło czternaście. Hapca mu wzięło już.
Chyba tysięcy. Co ja zrobiłem?
Już czternaście tysięcy. Co?
Nie wiem, co się stało.
Zginąłeś?
Zabił mnie. No nie wiem, czemu zabił mnie po prostu.
What the hell, coś ty zrobił?
Wow, widzę tą ścianę mięsa u góry, jak przechodzi. Stary, już lecę do ciebie.
No ona jest przez całą mapę, nie?
No tak, ale nie wiem, czemu mnie zabiło to.
No.
Nie mam pojęcia, co się stało właśnie. Go White has arrived. Dobra, już tam spadam do ciebie. Może jakoś pomogę jeszcze.
Guide przyszedłem, za chwilę zginie.
Dasz radę sam? Bo nie wiem, czy jak ja spadnę, to gdzie ty będziesz w ogóle. W czerwonych jesteś?
Spadaj, spadaj szybko, szybko.
Jesteś.
Mhm.
Lol, nie zdążę. Jestem już za nim.
Nie możesz być za nim. No już jesteś dawno za nim.
No muszę, jestem.
<laughs> No ty się uciszył. Patrzcie, pierwszy raz w życiu walczę sam z Wall of Fleshem, w ogóle sam z jakimś bossem walczę. Z takim większym. Fajnie, fajnie. Jak on do mnie... Ile ma hapca? No już połowa. Prawie. O kurde! Te, tego nie, o tym nie pomyślałem. Aaaa!
O, mnie ciągnie! Jak mnie wyciągnął?
Bier go, bier go, bo jak przejdzie przez całą mapę, no to zniknie. O, przeszedłeś?
Widzisz, co mi zrobił? Tylko jak mnie złapał.
<laughs> Ty szybko, rób tu miejsce, rób tu, kopej!
Nie dam rady.
Kopej! Kopej, bo nas chyci, kurde! Kopej! Sądzaleć.
Nie chyci, to przeżyję. Dobra, przeżyłem.
Ej, ej, patrz, za ile się kończy piekło?
Okej, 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 okej. Nie wiem.
Rób tu, rób tu miejsce.
Fuck.
Szybko, kopaj, kopaj, kopaj. Kopaj, synu, kopaj, synu, synu!
Strzelaj do niego, strzelaj!
No strzelam! Kurde, kopaj to! No!
Uciekaj z gry, tu jest!
O! <laughs> Patrz, dwadzieścia trzy.
Jak to się stało, że my żyjemy?
Ej, zaraz mi naboi pragnie, tysiąc siedemset jeszcze. Ale Lakson był.
Nie no, jest spoko. Fuck!
Ale fajnie.
Zapomniałem, że on mi bije jeszcze sporo. Bita środkowy ryj.
<laughs> Jak tutaj są jakieś te.
Postaraj się przynajmniej.
Jego. Ten, ten taki, ten tam, nam, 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 nam.
A nie, w sumie to nie ma, nie ma tego.
A to i tak przecież wszystko bierze jeden damage.
Nie ma znaczenia, jaki ryj bierz.
No.
No właśnie.
Ej, ej. Da się przejść.
Spoko, spoko. Ja chciałem po prostu ten. Czekaj, zobaczymy, czy dalej się da przejść.
Jak się skończy ten, te, te piekło, to się wnerwie.
Wow, przesrane trochę. Nie spodziewałem się aż tak, że będzie.
Ciężkie jest, ciężkie. A to na, na normalnej Terrarii ile on ma H P?
A, malutko.
Tak? To to widać, że ma dużo.
O wiele, wiele mniej. Wow, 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 wow.
osiem kafli jeszcze, jeszcze osiem kafli, siedem tysięcy pięćset.
Damy radę.
O ile się piekło nie skończy. Już się kończy chyba.
Nie no.
Nie, jak, nie, to jest jeszcze dużo, bo patrz, bo...
Ej, jak przejść?
Oż ty, oż ty! Jest, przeszedłem, przeszedłem!
Przerzuci mnie. Przerzucił mnie, dobra.
Udało mi się.
On cię przerzucił z gry.
Nie, nie przerzucił mnie. O kurde.
O fuck.
Ej, no, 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 niech mnie przerzuci. Patrz. <laughs> Dobre, dobre, przerzucił mnie. Uda się, tysiąc H P, ja stoję w miejscu teraz.
Wow, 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 wow.
Z miecza.
Jest! Przeżyliśmy.
Wow. Ale nie było tak łatwo.
Pa! Pewny hammer! I właśnie z nim można ten... Yy, rozwalać te ołtarzyki, nie?
Tak.
Jest! Wiedziałem, co to jeszcze dostałem.
Dobra.
O, to se założę. Wall of Flesh Mask.
Teleportuj się na spawn. Podzielimy się jakoś dropem, łupem. Co tam ciekawego dostałeś?
Już ci mówię. Mm, tak, yy, nic. Tylko pewny hammer. To dla mnie.
No ale jakaś broń powinna być, jakiś emblemat, cokolwiek.
I Assault Rifle.
O, to daj mi.
Może proszę cię.
Zobaczę, bo ja w sumie taki mogę być steampunk śmiesznoszczelaczek.
Mhm.
Dobra, a co? No skończmy już ten odcinek, my sobie pozabijamy go poza odcinkami i w następnym już będziemy zaczynać hardmodowe przygody.
Tak.
Wow.
A teraz już jest hardmode, nie?
Tak, powinien już być przynajmniej na dziś.
No a my go jeszcze chyba sobie pozabijamy kilka razy, tak jak mówiłeś, żeby był lepszy, jeszcze lepszy drop.
No więcej dropów, żeby było, więcej tych młotków i tak dalej.
No.
No to dobra, podziękujemy już wam wszystkim za oglądanie. Zgredzio kończ.
Tak, ja kończę. Dziękujemy wszystkim jeszcze raz za obejrzenie tego odcineczka. Nie zapomnijcie dać łapeczce w górę i powiedzieć mi smacznego.
Smacznego.
Muszę coś zeżreć sobie, bo jestem bardzo... Głód mnie bije, ja mam pół serduszka, więc muszę sobie tutaj się zregenerować. Dobra. O.
Wcale się nie spuszczam.
Jeszcze raz. Mhm. Hmm. To subskrybujcie i lajkujcie i komentujcie.
Cześć.
Ja mam był kurczak. <laughs> Cześć.
Cześć.
Cześć.